Cześć, kurde.
Niech ktoś mojego szalika. Ale tam nie będzie nic, tam chyba nie potrzebny tam chyba. Cicho, jak się zleci, to zawalimy się, cicho. Jak coś to powiedz to słowo.
Tak, Marcin, teraz, teraz, teraz.
Teraz, teraz, no muszę coś nagrać. Kto dzisiaj wygra, panowie? No to kto? Ile, jaki wynik? Ile, ile?
trzy dwa.
trzy dwa, dla Bytovii.
trzy dwa.
jeden jeden, to i będzie dogrywka i potem karny.
A w karnych kto lepszy?
Bytovia. pięć cztery.